Siemanko, z tej strony Kamyk i witamy was w kolejnym odcinku O co zakład z Jacobem.
Cześć, witajcie, z tej strony Jcob.
No i ostatnio Jcob dał mi popalić, że tak powiem. No i niestety, nie dość, że przegrałem w FIFA, było ostro, musiałem zjeść chili.
Było ostro.
To jeszcze na dodatek Jcob okazał się lepszy w typowaniu. No i niestety Jcob wygrał ze mną w stosunku 5 do 3. 3 punkty w typowaniu dla mnie i dla Jacoba, no ale właśnie ten handicap z FIFA mu pomógł. No i gratulacje, no co mogę powiedzieć.
Dziękuję, dziękuję.
Chociaż nie powiem, na przykład taki mecz jak Holandia-Bułgaria, no nie tak, obydwoje stawialiśmy na Holendrów, a tu takie zaskoczenie.
Bardzo mi miło. Zaskoczony, nie?
No ale widzicie, te mecze są na tyle ciekawe, że może się różne rzeczy mogą się zdarzyć. No ale dobra, z racji tego, że Jcob wygrałeś, dwa pakiety, tak.
Dwa pakiety?
Dla kogo?
Tak jest.
Dla kogo?
Oglądam FIFA, bardzo spodobał mi się jego komentarz i oczywiście ode mnie to jest mój typ.
No dobra, a jeden pakiet z racji tego, że przegrałem, to Cityman X, no i wygrał on właśnie spotkanie Napoli-Juventus i Manchester City Arsenal, z których dzisiaj zbudujemy składy, więc no cóż, Jcob...
Dokładnie. Oczywiście wygrani skontaktujcie się z nami na maila.
O, tak, dobrze, że to przypomniałeś. Tak, kontakt na maila w celu potwierdzenia tego wszystkiego.
Tak jest.
My wam oczywiście te kody wyślemy na dowolną waszą platformę, jaką chcecie. No a teraz zobaczcie na skład Jacoba. Tak on się mniej więcej prezentuje. Jaka tam formacja u ciebie?
4-1-2-1-2, druga wersja. Tego Kamyk jeszcze nie widzi, ja mu dopiero potem to wyślę.
No właśnie.
Dlatego jeszcze nie jest świadomy tego, co się wydarzy.
<laughs> To czuję, że to będzie grubo. U mnie 4-3-3 w wersji ofensywnej, więc mam nadzieję, że ofensywa tym razem nastrzela bramki. No i to tyle. Oprócz tego, że przypominam, że sponsorem serii jest STS, a prezencik od STS-a macie na dole. No i chyba możemy A, jeszcze jedno.
Sprawdźcie to!
Ostatnio, Jcob, wymyśliłeś karę dla mnie, prawda?
Co się stało? <laughs> Oj.
Tak, no to w tym tygodniu, z racji, że jeżeli chodzi o kwaśne takie, to nie jest u mnie tak tragicznie jak z ostrym, to postanowiliśmy, że przegrany w meczu w Fifie ma cytrynę, z której musi wycisnąć wszystkie soki i później te soki wypić. Także mam nadzieję, że będziesz miał dobry drink, będziesz miał.
Będzie kwaśne. Znaczy ja nie, bo ja wiecie, ja wygram. Przynajmniej taki jest plan.
Taki jest plan. Plan jest zawsze taki, także zapraszamy was do meczu, no i zobaczymy, kto tym razem sobie lepiej poradzi. Dobra, Jcob, pokaż, co tam masz.
Uhuhu, ta cytrynka niech się odłoży.
4... Oj, Dybala w informie. Buffon taki, skąd ty masz takiego? Halo!
A, no kiedyś SBC było na niego.
Yeah, ten skład, no powiem wam, jest bardzo fajnie przemyślany.
I tłumacz się, co z tym Cuadrado tam się dzieje.
Cuadrado na prawym skrzydle ma u mnie jest zboostowany, bo miałem dać mu kondycję, a dałem mu plus 10 do wszystkich statystyk, więc mam nadzieję, że strzeli 3 bramki.
No właśnie.
<laughs>
Jeżeli ja przez niego przegram, oj, to będzie burza. No a teraz zaczynajmy.
Będzie burza w komentarzach. Dobra. Super defensywny i zaczynamy.
Powodzenia. Obyś przegrał.
<laughs> Cuadrado.
Do Khediry nie!
Pięknie GG!
No jak prosto w niego to GG, no. Alan?
Pięknie GG. Znowu się zaczyna tak jak wcześniej.
O.
Nie mogę, znaczy w sumie, jeżeli będzie tak samo ten mecz wyglądał jak ostatnio.
Ci, nie będzie, nie będzie. Ale uderzenie całkiem spoko, no ale Buffon, no to takie coś to dla niego norma.
Dybala. Dybala, Dybala, Dybala. 1-0. Sergio Kun Aguero. Sergio Kun Aguero.
Dobrze, że to twój 10. strzał.
<laughs> Nie no, pierwszy. Ale skuteczny, bo ja wiesz, ja muszę to przemyśleć.
Ale ten Czech tak wziął, jakby w ogóle od snajpera dostał, nie?
Dokładnie.
Aj, aj, aj. No nie!
<laughs>
Serio? Ja w to nie wierzę po prostu. Hamsik!
Nie!
Tak jest! Tak jest!
Ajajaj, jak go obrona przypuściła cała tak?
Odrabiamy w końcu. O to chodzi. Tak jest! Gramy, gramy, gramy. Tak jest. Pięknie. Tutaj środek wolny, pięknie.
Tonelli.
I płasko. Jest 1-1. Widzę cię, widzę cię, widzę cię. Tak jest!
Nie!
Tak jest!
Rykoszetem! Serio?
2-1. Rikoszetem! Rikoszetem machen 2-1. Wpadnęło.
Jak?
Oczywiście wpadło się mówi. Nie wiem, czy by to obronił, tak czy siak, no ale...
A nie wiem, czy to w ogóle w bramkę leciało.
2-1. <laughs> Tak jest!
Ajajaj.
No szatni, brameczka. No właśnie, widać po statystykach, wszystko widać.
Ja wiesz, ja wymierzam.
Wierzę. Jak będzie tutaj dwa strzały, dwa celne, dwie bramki, to się poirytuję.
No! No! Tak jest! 2-2! 69. minuta. Fernandinho, dziękuję bardzo. Nareszcie się to udało. Nie! Presja! Co jest? Nie! Higuain, po co ja cię tu mam na tym boisku?
Żeby nie trafiał w bramkę.
Jaki gość!
Koniec, będzie dogrywka.
Ah!
O, to ja tu małe zmiany. Patrz, co się stało, ty.
O, no proszę bardzo, widzisz, poprawiłem się.
Nagle. No w sumie widać po statystykach, że to należy się ten remis, ale my tu robimy małe zamieszanie teraz. Uwaga. No, Buffon, ty...
Dobrze, dobrze.
No, już nie będę.
Co mi Buffona tu będziesz przyzywał?
Nie! O, Khedira!
Sami, thank you Sami.
Będą karne, ludzie, będą karne.
Aaaa!
Czyli jeden punkt handicapu dla kogoś będzie.
Dobra. Proszę. Proszę. Tak, dokładnie, przy karnych jest tylko jeden punkt handicapu, ale strzałka. Będzie moja strzałka czy nie? Co jest?
Wow, tak jest! Pod poprzeczkę.
Dałem w górę.
No nie!
<laughs>
<laughs> Przecież ta gra chce, żebyś wygrał, ty.
Nie no, nie no, bez przesady. Jest! No.
O, Mastai Guai. Tak jest, Buffy! Oj! Oj. To chyba ja teraz poprzeczkę. Kamyk, kamyk.
Tak jest!
Nie! Nie! Nie, co za mecz. Teraz to przegram w ostatniej akcji.
Aj. Zajebiście, idę już sobie nalewać tam soczek.
<laughs>
Tak jest!
Nie! Nie! Zawsze to samo. David. Tak jest!
No i <laughs> nie wierzę w to.
Spoko, jeszcze zepsuję tak z 3 razy, więc wiesz.
Nie, teraz już nie ma szans. No, super.
Zamknąłem oczy przy strzale. <laughs> Bo nie wiedziałem dosłownie, gdzie się zdecydować, się udało.
Dobra.
Woo!
Idę nalewać tą cytrynę. No więc ludzie, wycisnąłem ostatnie soki z tej cytryny. Nie mam wyciskarki do cytryn, więc postanowiłem zrobić to ręcznie, ale i tak jest tego dosyć sporo. No więc cóż, wasze zdrowie znowu.
Smacznego.
I nie zakładam się już o nic.
<laughs>
O co zakład?
Co zakład?
O!
No to witaminka C uzupełniona na tydzień, co?
O! No, co najmniej. A mi się uśmiechał się aż teraz od tego kwaśnego cały czas. Ale taki dobry strzał to był. No dobra.
No to bardzo dobrze.
No dobra, ludzie, no to przejdźmy do typowania na przyszły tydzień. No dobra, no to teraz typy na ten tydzień, który przed nami. Tak więc ja zacznę. No i tak, mamy spotkanie Wisła Kraków kontra Lech Poznań. Tutaj stawiam 3-1 dla Lecha. Na wyjeździe mimo wszystko stawiam, że wygrają. Dalej mamy Ligę Hiszpańską i Villarreal kontra Eibar. Tutaj stawiam 1-0 dla Villarreal. Gospodarze myślę, że mogą to wygrać skromnym 1-0. Następnie mega spotkanie Arsenal Londyn kontra Manchester City. No i tutaj przy obecnej formie Arsenalu nie daję im większych szans i stawiam, że to będzie 2-0 dla Manchesteru City. Następnie spotkanie Schalke z Borussią Dortmund, na pewno mega, mega meczyk. No i tutaj stawiam o dziwo na remis 1-1.
No i spotkanie Ligi Włoskiej, Napoli kontra Juventus. No i tu również stawiam remis, ale tym razem 2-2. Także takie są moje typy.
No dobrze, to teraz ja. Wisła Kraków kontra Lech Poznań. Ja tutaj daję, że będzie remis 1-1. Wisła gra u siebie, idzie i naprawdę całkiem nieźle. Lech Poznań też jest w mega gazie, ostatnio zremisował, ale wydaje mi się, że tutaj może przydarzyć się im drugi remis. Villarreal kontra Eibar. Tutaj stawiam na zwycięstwo 2-1 gospodarzy. Jako że grają u siebie, są wydaje mi się troszkę też lepszym zespołem. No to daję im 3 punkty. Arsenal kontra Manchester City. Co prawda kanonierzy grają u siebie, natomiast wydaje mi się, tak jak Kamyk wcześniej powiedział, że nie są obecnie w najlepszej formie, dlatego Manchester City wygra z nimi 2-0. Schalke, Borussia Dortmund. Schalke gra u siebie, Borussia jest też bardzo dobra, wiadomo, każdy zna te zespoły. No to obstawiam jednak, że Borussia na wyjeździe zdobędzie 2 gole, a Schalke 1, co oczywiście daje 3 punkty Borussii. No i na sam koniec Napoli, Juventus. Napoli chce się odegrać. Juventusowi chce dostać się do jakichś europejskich pucharów, dlatego wydaje mi się, że u siebie powalczą i wygrają 2-1.
No dobra, bardzo ciekawe typy i różne, także to spoko. No i cóż, wy dajcie znać, który mecz chcecie zobaczyć z tych, których wam pokażemy właśnie teraz.
W tym momencie.
Tak jest, właśnie w tym momencie. No i to są spotkanie Real Atletico. No tutaj spotkanie na pewno, które zawsze budzi sporo, sporo emocji. Derby Madrytu, więc to trzeba zobaczyć, a też na pewno fajnie by było zobaczyć te zespoły, jeżeli byśmy grali przeciwko sobie z Jacobem. Dalej, Bayern Borussia, <laughs> tutaj kolejne spotkanie klasyczne, tym razem
A Bayern z Borussią bardzo często teraz się będą w ogóle widzieć w tym miesiącu, z tego co wiem.
tak, dokładnie. No i właśnie to spotkanie zawsze elektryzuje wszystkich kibiców Bundesligi. Dalej Lazio Napoli, kolejne ciekawe spotkanie, tym razem Serie A. Everton Leicester City, tutaj bardzo ciekawe spotkanie, mimo że to nie są te drużyny, które biją się o pierwsze miejsce, to myślę, że takie spotkanie będzie ciekawe. No i ostatnie to Lech Poznań, Legia Warszawa i to będzie grube, grube spotkanie. No i zobaczymy, kto wyjdzie zwycięsko z tego spotkania. Także dajcie znać, które dwa zespoły chcecie, znaczy cztery zespoły, dwa mecze zobaczyć właśnie, żebyśmy zagrali przeciwko sobie.
Dokładnie.
No i chyba to wszystko, tak?
Jeszcze bym dodał i przypomniał wam, moi drodzy, jeżeli chcecie oglądać sobie Bundesligę albo Serie A, to możecie to robić w STS TV.
Dokładnie, także macie wszystko. Na dole prezencik tak, takie.
Wszystkie linki w opisie, prezencik także. Klikajcie, odbierajcie.
Tak, wszystko, więc...
Będzie dobrze.
Tak, więc nie wiem, co będzie za tydzień, ale już o nic nie zakładam, co trzeba wypić albo zjeść, bo nie najlepiej mi to wychodzi, chyba za duży stres.
I ja bym się założył. Ja bym się założył.
No to o co zakład? <laughs> To...
O tym się dowiecie za tydzień.
Tak, dokładnie. Także zapraszam Was też do kanału Jacoba. Link macie na dole, możecie sprawdzić poprzedni odcinek i następny, jeżeli będziecie to oglądać później. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się do kolejnego razu. Cześć!
Nara.